Red Bull Ring, czyli domowy Grand Prix dla stajni Red Bulla. 11 runda, jesteśmy już w połowie sezonu. Znajdujemy się dzisiaj w Austrii, w Spielbergu, gdzie na tym słynnym już torze, gdzie pierwsza edycja miała w 1964 roku, pierwsza edycja się odbyła. Oczywiście widzimy tutaj czerwonego, w sumie tutaj brązowego byka. No, tor, który składa się z 10 zakrętów, był problem z tą numeracją ostatecznie, czy 10, czy 9. 4,3 km, 3 strefy DRS, dosyć kręty drugi sektor, trzeci dosyć szybkawy, a pierwszy no składający się z jednego w zasadzie łamane na dwóch zakrętów, bo ten łuk w lewo niektórzy nazywają zakrętem, inni nie, po prostu Formuła 1 przejeżdża tam na pełnej prędkości. A więc przejdźmy do ustawienia startowego po naszych oczywiście zmaganiach, kwalifikacjach. Wow, z pole position startuje. Drugi Max Verstappen, czyli też dobrze dla Red Bulla. Lewis Hamilton trzeci, czwarty De Vries, piąty Stroll, szósty Albon, siódmy Leclerc, ósmy Sainz, dziewiąty Danny Ric, niezły dzik, dziesiąty Bottas i drugą dziesiątkę otwiera Kwiat, Grosjean, Norris, Ocon, Perez z karą, Magnussen, Giovinazzi, Gasly, Russell, Matsushita i na końcu jest Sergio Sette Camara i Nicolas Latifi, również z karą, no ale to tam dosyć. Mam nadzieję, że zauważyliście, że się coś zmieniło. Jeszcze chcę zobaczyć na okrążeniu formułującym, czy wszystko jest git. Przejechałem na medach i medy hardy pojechalibyśmy, ale ja bym pojechał medy softy nawet. Zaryzykowałbym taką strategią, żeby pojechać w ten sposób. Nie da się usunąć stintu, szkoda. Ale da się tam spokojnie wydłużyć, jeżeli to z tym przetrwamy do 21 kółka, to na spokojnie możemy pojechać 15 kółek. Więc taka strategia. Paliwa biorę dosyć mało, na równe wezmę, albo nawet mniej. Będziemy sobie oszczędzać. 34, gdyby jakiś samochód bezpieczeństwa. Warunki są trochę średnie, bo może być przelotny deszczyk, więc ja też się nie spodziewam zbyt super rzeczy. I rozpoczynamy okrążenie formujące. Mamy sponsorów. I mam nadzieję, że nie będzie za głośna gra i postaram się to ogarnąć. O, Verstappen jak wystrzelił. Nie jak w 2018 zaspał. No, dzisiaj poruszymy sobie temat. Postanowiłem, że teraz będziemy już lecieć, żeby szybko się dogotować do tej rundy Grand Prix Bahrajnu, która teraz była. Więc polecimy sobie dzisiaj kwalifikacje i wyścig Grand Prix Formuły 1 na torze Nürburgring. Więc przenieśmy się już na pola startowe.
Oj, problemy. Trzeba wyprzedzić Verstappena. A tutaj nam się jeszcze wciska jakiś Hamilton. Ale ten silnik ma dużo mocy. Przed chwilą jeździłem zadanie to w Kanadzie Lance'em Solarem, ale nie jest on najprzyjemniejszy. Ależ Verstappen mi odszedł teraz. Były dość moje spore problemy przed sekundą. Czy tam jeszcze się ktoś wyłożył? Czy mi się tylko wydawało Lewis Hamilton? Valtteri Bottas odpada z sesji. Hamilton tuż obok mnie. Czy jego Mercedes nawet z DRS-u nie ma takiej... O, jeszcze piliśmy się. O, jestem w kanapce. Jestem bezradny jak na razie w porównaniu do nich. Co się stało z moim tempem? Trzeba się trzymać za Lewisem. Lewis, nie rób to z Albonem. Nie zrobił. Oj, w tym zakręcie. Wydaje mi się, że ja mam już coraz lepszą dynamikę od Mercedesa. A Verstappen zaczął tracić tempo, a widzę deszcz chyba przyjdzie ciut wcześniej. I możemy dogonić DRS-em, kiedy używamy ARS-u. Coś nieprawdopodobnego.
W każdej chwili może spaść deszcz, więc zacznę wątek póki gonię Maxa Verstappena kwalifikacji. W sumie nudne kwalifikacje, nic się nie działo. Jedna rzecz ciekawa, no to dwa treningi usunięte, można powiedzieć, ze względu na to, że nie mógł wystartować helikopter medyczny i było niemożliwe, żeby wystartować. Druga rzecz, żeby dotrzeć do centrum nawet innym środkiem transportu w przeciągu 20 minut od jakby, nie wiem, wydostania kierowcy z wypadku, czy chodzi po prostu w skrócie o duże bezpieczeństwo kierowcy, więc no, w sumie dobrze, że je odwołali. Bezpieczeństwo przede wszystkim, jak pokaże nam runda w Bahrajnie, o której powiem kiedyś, kiedyś tam dawno. O, jak się ciemno! Zrobiło sobie chwilę. Zrobiło mega ciemno na torze. Jest naprawdę górska pogoda. I Hülkenberg musiał go zastąpić. Na początku tam było tłumaczone, że źle się czuje, a ostatecznie wyszło, że Lance Soler zachorował na covida. I Nico Hülkenberg zastąpił właśnie nam Kanadyjczyka. No, tu już jak z autostrady siadasz do bolidu, a to się nie dziwię, że nie było wyników. Został ściągnięty z niemieckiej autostrady. Przed nim jedynie uplecował się Raikkonen, Latifi, Russell, Grosjean. Były jakieś tam malutkie lokapy, ale to nie było na wagę kwalifikacji do kolejnej serii kwalifikacyjnej. Potem byli Grosjean, Magnussen, Giovinazzi, Kwiat, Gasly. Gasly o dziwo dosyć nisko, jak na swoje możliwości. No i na tej potencjalnie najlepszej pozycji znalazł się pozycji najlepszej, no. <clears throat> Dla drugodziesiątkowiczów na 11 znalazł się Seb, przed nim był Carlos Sainz, potem był, raczej nad nim był Perez, Norris, Ocon, Ricciardo, Albon, Leclerc wysoko na czwartej pozycji, na trzeciej oczywiście fantastyczny Max, no ale ile się da, to wyciska z tego bolidu, tak jak tutaj mamy. Jak spadnie deszcz, to nie wykręcę fastest lapa, więc trzeba by się postarać. Na drugiej pozycji o dziwo Hamilton, 0,2 straty do Valtteriego Bottasa, który w ten weekend pokazał się z bardzo dobrej strony. Jako już nie był piątkowych treningów, no to udało mu się wycisnąć z siebie ile się dało i to pokazuje, że Hamilton chyba potrzebuje treningu, bo ja to ścinam zakręt lecąc dosłownie boczkiem.
Jestem już coraz bliżej Verstappena, ale to jeszcze nie jest to. Ale przypominam, że on jest na softach, więc co za strategia. Tak, na pewno. Już się palę, już zakładam. Ja jestem już blisko Verstappena, a Valtteri Bottas odebrał pole position w zasadzie z rąk własnych Lewisowi. Znaczy to było tak, że na początku Verstappen wydał się najszybszy, bo był najszybszy. Potem oczywiście poprawili kierowcę Mercedesa. Verstappen poprawił się, ale bardzo nieznacznie. Ja ci nie mogę. I w zasadzie na tym się zakończyły kwalifikacje, że Valtteri Bottas wycisnął z siebie najwięcej jak mógł i w Niemczech na torze, można powiedzieć, że prawie że domowym torze Mercedesa, znaczy krajowym torze, o, Mercedesa udało im się wycisnąć 1-2, no ale w tym sezonie tak dominują, że oni gdziekolwiek nie pójdą, to tam kręcą najszybsze czasy. Nawet na takich Włoszech, gdzie tam zawsze dominowało Ferrari i to była stolica Ferrari. Przejdźmy już może teraz do wyścigu, ale to po wyprzedzeniu Maxia Verstappena. Ja już się autentycznie ślizgam po torze. Muszę dużo kontrować. Coś nieprawdopodobnego, jak on jeździ. A dobra, on zjeżdża do boksu. Wow. I wszyscy będą teraz boksować, czyli możemy sobie spokojnie rozpocząć wątek wyścigu. No niestety, zdobywca pole position Isiu. 18 kółko, koniec wyścigu, właśnie początek 19. I Isiu, i coś się zepsuło, bodajże MGUH. O, będziemy tutaj chyba kogoś dublować, to jest Ferrarka jakaś. No niestety Russell również po kontakcie z Raikkonenem, gdzie to w pierwszym zakręcie Raikkonen miał uślizg. No, dużo brak szans jakichkolwiek na jakiś dobry wynik i uszkodzenia, które miał Russell, o, uniemożliwiły mu jazdę w komfortowych warunkach, jakby to nie powiedzieć, mimo tego, że jedzie Williamsem, to komfortowe warunki to w ogóle nie są. Miały być przelotne opady, ja przeciągam ten stint jak się tylko da. Pozdrawiam MG. Jak już się pan napatoczył, to pozdrawiam bardzo serdecznie i dokończymy wątek z Ocon. Jakaś awaria. No niestety terenówka Ocona w tym sezonie nie jest w najlepszym stanie. Norris również multitasking, który wykonywał... O, sorry.
Multitasking, który wykonywał, no nie był jakby trochę najlepszą opcją, 78% z tyłu. I w końcu się coś zapalił delikatny silnik, ale on sobie siadł na krzesełku spokojnie, obok i obserwował to. Nie wyjedziemy niestety przed Verstappenem, który założył medy. To też jest nasza woda na młyn. Tam już się Hamilton czai, więc trochę straciliśmy tym przedłużeniem stopa. No, Lando sobie siadł niczym Fernando Alonso kiedyś, jak coś tam się z bolidem stało i miał, przysłowiowo mówiąc, wygwizdane wszystko. Czy tam kolokwialnie mówiąc. W sumie trochę dobra postawa, bo nic w McLarenie się nie zmienia. Tak jak Ferrari zawsze była i chyba będzie grande strategia grana, tak w McLarenie tak zawodnicy będą reagować, czy to starsze pokolenie, czy to to młodsze. I dlatego w sumie jest to trochę śmieszne i trochę ciekawe, ale no niestety taki jest motorsport, nie zawsze ci się udaje, bo tam był problem chyba z skrzynią biegów, coś takiego. Ejej, Albon wycofany jeszcze tam podczas walki z Kwiatem, gdzie Kwiat przestrzelił ostatnią szykanę. Ostatnią szykanę, no to umówmy się szczerze mówiąc, obił lotkę Kwiatowi, całkowicie w zasadzie nie obił lotkę, tylko całe skrzydło rozwalił tuż przed aleją serwisową zjazdem do alei. No i sorry, tabliczkę rozwaliłem. No i Kwiat musiał za chwilę całe okrążenie podążyć sobie z rozwalonym skrzydłem, więc nie była to przyjemna podróż Kwiata. Chodziło, że się nie wycofał, to też było dziwne. Jakby dalej wiarę w jakiś safety car i się jakoś tam powiodło. Co prawda na ostatnim miejscu, który dojechał, ale jakoś tam lepiej to wygląda, jak się dojechało, niż się nie dojechało, myślę. Dalej Latifi, Magnussen, Raikkonen. Oczywiście było powiedziane Raikkonen już kolizja z Russellem. Przy walce chyba z Vettelem. Tam jeszcze Giovinazzi trochę wyżej. Grosjean, Hülkenberg dosyć wysoko. To też mnie zaskoczyło, że Hülkenberg był tak wysoko. Z takich jeszcze rzeczy za chwilę dopadamy Maxa Verstappena. Wszystko poszło po myśli Hülkenberga. Takie zdobywanie małych punktów jest naprawdę, to jest dobry kierowca, jeżeli chodzi o taką formę stałą jak jest Perez, tylko no, jego w cudzysłowie zabili brak sponsorów, którzy no, w Formule 1 są ultra ważni, no bo tam się liczą każde pieniążki, nawet te najmniejsze. Super.
Pozwolicie sędziowie, że pozwiedzam pobocze. Podoba mi się Red Bull Ring. Jedna chyba z moich ulubionych rund. Chyba tak. Oczywiście najbardziej ulubione są jak dotychczas Włochy, ale widzę, że ten bolid ma trochę za dużo koni, a trochę za mało przyczepności tej mechanicznej od opon, więc trzeba będzie to zainwestować w to podwozie, bo w wolnych zakrętach czuję się naprawdę wolny w porównaniu do innych i to trochę przeszkadza. No ale nie można mieć wszystkiego. Ta fast lap trzeba zrobić, jak już mam czym. Myślę, że już ta sekunda będzie w miarę bezpieczna. Wracając do tematu, na siódmej pozycji uplasował się Leclerc, oczywiście na ósmej był Hülkenberg. No, Leclerc, dobre Grand Prix, bezbłędne, nie to co Vettel, który gdzieś tam... Się nawet nie wiem, co to było za stracenie panowania nad bolidem, nie mam pojęcia. No, Gasly przed Leclerciem. Było się tego spodziewać, tor dosyć aerodynamiczny, a ani aerodynamiki, ani silnika nie posiada Ferrarka. Oj, słabo. Błąd teraz. Potem był oczywiście Sainz na pozycji numer 5, na czwartej był Perez, na trzeciej się uplasował Danny Ric, niezły dzik. Pierwsze podium dla Renówki jako zespołu fabrycznego od roku 2010, kiedy to w Singapurze, Kanadzie, nawet nie mam pojęcia gdzie. Gdzieś tam zdobył je Robert Kubica. Oczywiście był jeszcze chyba Lotus Renault, tam wtedy Nick Heidfeld w 2011 roku. No i wywrzała się wielka kłótnia, kiedy to faktycznie Renault zdobyło ostatnie podium. Ja tam uważam, że z Kubicą raźniej, ponieważ to był zespół fabryczny, a nie Lotus, tak sama nazwa określa, więc tam był Lotus Renault, ale no nie był to zespół fabryczny. No i mój błąd dosyć duży. Jedź Max.
De Vries drugi. Uhu, uhu, piła! Wygrana. O, w ogóle zapomniałem wspomnieć, że się mikrofon zmienił. No ale to mądry ten zauważył. <laughs> Pierre Gasly, kierowca dnia, my startując z pole position, bronimy tego. To jest nasz... Ja mu nie płacę. W sumie może być, jak mu nie płacę, to on sobie tylko będzie tak... Ale nie, za darmo jest na kamerze pokazane. Ha. Trzeba coś z tym pomyśleć. Trzeba coś pomyśleć. Sainz dopiero 10., jeden punkcik dla niego. Najszybsze okrążenie chyba zgarnął nasz teammate Nick de Vries. Egipskie wejście niczym Sebastian Vettel w Bahrajnie, kiedy zwyciężył. Ładnie to wygląda. Jesteśmy na podium, nasz mechanik jest na podium. Wszyscy się cieszymy. Nick de Vries jakiś tak niezadowolony. I teraz przyjdzie nam się kontraktować. Czy bierzemy Holendra po naszej prawej stronie, jeżeli patrzymy? Czy bierzemy Holendra na naszego po lewej stronie, jak patrzymy? I teraz nie wiem. A ja muszę tę decyzję podjąć. 43 tysięczne. Wow, wow. Tu 52 punkty, odjeżdżamy od nich. Dwa wyścigi mógłbym nie startować, a i tak będę liderem. Wow. 7 punktów przeskakujemy. Czyżby dominacja już w drugim sezonie? Jajajajaj. No botów nie będę podnosił, no bo boty, no... De Vries dojechał centralnie za mną, na kwalifikacjach jest dużo gorszy ode mnie, ale to tylko z tego względu, że ja umiem wykorzystywać ten bolid, no. Jakby...
Fans really seem to enjoy that.
Dobra, udzielmy jeszcze ostatnich wywiadów. Dzień dobry pani.
Your team
Wasz zespół zdobył dwie najlepsze pozycje. Czy mamy tu do czynienia ze zwycięskim duo?
Is it safe to say you're a winning combination?
Przynajmniej na razie. Spróbuję wciągnąć Verstappena. Charles był dzisiaj wyjątkowo dobry, ale ostatecznie udało ci się wyjść na prowadzenie. Okej, była obu stron. Czysta przyjemność.
You performed better
Lepszy wynik niż zeszły weekend. Co się zmieniło? W sumie nic się nie zmieniło. To bez komentarza odpowiem. Bo nic się nie zmieniło.
The weather was miserable.
Pogoda nie była dziś najlepsza, ale może dla ciebie okazała się korzystna. Tak.
Appreciate your time. O, Leclerc się gdzieś tam wpasował pomiędzy najszybsze okrążenia, ale i tak my wygrywamy rywalizację. 700 uznania. Yo. Pieniążki przyszły. 1 600 000. Czyli będzie nas stać na Maxa Verstappena, myślę. Tylko kiedy jest okienko transferowe, mnie ciekawi. Mnie ciekawi, kiedy jest okienko transferowe. Jeszcze dostajemy teraz 3 bańki. Aha, już od razu teraz. Przejść do rynku kierowców, zanim działania. A nie, działania najpierw sobie zróbmy. Ha. Skupmy się na jednostce napędowej, potem wydamy trochę pieniędzy. Potem możemy zainwestować tak i tak, bo nic nie chcę. Gekona też nie będę brać. No to kontraktujmy się z nim. Patrz, zobaczcie, jaki ten po lewej czy ten po prawej lepszy. Złożę ofertę. Zobaczymy, może przyjmie. Dam wysokie ryzyko. Jak się nie uda, dam średnie ryzyko. O, kontrakt się no, miał dobre, dogodne warunki, więc musiał się powieść. 4,8 bańki, czyli trochę mniej niż zakładałem. Czyli teraz muszę chyba kadra. No to pozwiększajmy to wszystko, skoro mamy na to pieniądze. No, to sobie niech to wszystko przyjdzie. Ja tutaj mam jeszcze oczywiście 1800 punkcików, więc sobie zainwestujemy w... A tam też nie przyszło, szkoda. W Aerodynamics sobie pójdziemy jeszcze. Tak, myślę, że DRS będzie ważny po Wielkiej Brytanii, więc... Już na Wielką Brytanię sobie weźmiemy. Na Węgry nie będzie jakiś kunsztowny, więc ja bym go szybko zrobił tak. I pchnijmy do przodu. Cyk. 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 <laughs> Osobno jedno. Cyk. Cyk. Wszystko przychodzi. Cyk. Przyszło. I Silverstone. Srebrny kamień. Za chwilę będzie nam zgościł. Last Win? Nie wiem, pomyślę. Pomyślę nad Last Win, pomyślę nad takimi rzeczami. Ale jak na razie to ja zmykam, idę spać w zasadzie. A wam życzę miłego wieczorku, czy tam miłego dzionka. Chyba wieczorku, wy oglądacie na wieczorek. I jeszcze raz dziękuję za super rundę w Austrii. Trochę walki, trochę opowiadania. Mam nadzieję, że wam się takie coś podoba i widzimy się już w następnym Grand Prix. Na razie cześć i bye!